Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam, cześć.
Cześć. To gdzie ta szafa?
Tutaj zapraszam. Proszę bardzo.
To twoje wszystko?
I to moje skarby, tak, zgadza się.
Tu też? O proszę. Co tu masz?
Dominują przede wszystkim bluzy, bluzy, bluzy sportowe. Pokazuję to, co mam w tej szafie mojej.
Zobaczymy te bluzy.
Kolejna.
Wygodna i komfortowa.
No, zdecydowanie. Kolejna bluza z kapturem. Kolejny odcień, tylko bez kaptura.
O, proszę bardzo, kolejna. Na spodnie? Jakie nosisz spodnie?
Spodnie, dresy.
Proszę bardzo.
Dresy, na przykład takie, no i leginsy. Leginsy w różnych odsłonach. No i jeszcze czasami zamiast bluzy po prostu takie swetry.
Czyli ogólnie stawiasz na co dzień na komfort i wygodę.
Tak, zdecydowanie.
A jak ty się w tych dresach czujesz, powiedz mi?
Dokładnie. Trochę nijak, trochę jak taka szara myszka.
A jak byś się chciała poczuć w takim razie?
Kobieco przede wszystkim, kobieco, tak trochę seksownie, tak żeby podkreślić atuty sylwetki, więc no tego trochę mi na co dzień brakuje.
I jakie ty masz sukienki?
Ja, nawet jak mamy jakieś wyjście i ja założę już sukienkę, to w zasadzie po 5 minutach ją ściągam, bo po prostu się źle w niej czuję, niekomfortowo.
Jak ją ściągasz, to co zakładasz wtedy?
Dżinsy, ukochane dżinsy.
Dobra, ja tu widzę jeszcze z tyłu jakiś kolor fajny. Co to jest?
Tak, czerwień, spódnica.
No bardzo ładna to jest spódnica. Kiedy ją ostatnio nosiłaś?
Tak, ciężko. Nie pamiętam.
No to ja ją biorę.
No, bo właśnie mam problem z połączeniem jej z górą.
Nie wiesz, co do niej założyć.
Tak, zgadza się.
No to rozwiążemy ten problem, postaramy się przynajmniej.
No i cieszę się bardzo.
Ta marynarka tutaj przykuła moją uwagę.
Taka troszkę na luzie, ale ma kolor, więc jest fajnie.
Super. I ma piękny kolor, bardzo ładny wzór, fajny fason, bardzo nowoczesny.
Mhm. No właśnie taki lubię.
Też nam się przyda, też ją zabieramy.
Fajnie.
A powiedz mi, gdybyś miała wyjść teraz gdzieś ze znajomymi, to co byś na siebie założyła?
Na pewno dżinsy. Na pewno te. Do tego t-shirt, może ten. I jedną z marynarek. Tej dawno też nie zakładałam, nie to było.
No to ja bym cię chciała w tym zobaczyć. Ja sobie tutaj jeszcze coś poszperam, zobaczę, co jeszcze masz w tej szafie.
Dobrze, fajnie, to ja już idę się przebierać.
W tej szafie jest zdecydowanie za dużo takich rzeczy sportowych, wygodnych i komfortowych, a za mało kobiecych i eleganckich. Dlatego trzeba będzie nad tym popracować.
Jestem.
Jesteś gotowa na wyjście z przyjaciółmi?
Tak.
No bardzo ładnie wyglądasz, muszę przyznać.
A, dziękuję bardzo.
Naprawdę, masz świetną figurę, od razu to widać. Szkoda, że tak nie chodzisz na co dzień. Widzę bardzo duży potencjał. Słuchaj, zabieram z twojej szafy marynarkę, która jest ekstra.
Marynarkę, dobrze.
No i tą czerwoną spódnicę, którą mówiłaś, że nie nosiłaś już bardzo dawno.
Tak, bardzo ją lubię, ale mówię, no nie nosiłam.
Więc przebieraj się i jedziemy do mnie.
Cieszę się.
Ja cię zapraszam.
Dziękuję, dobra. Lecę.